Siemaneczko widzowie, gramy sobie w P C Building Simulator, a wy zostawcie pod tym filmem lajeczka i subika, bo to będzie mnie motywowało do dalszego nagrywania. Oglądajcie filmik do końca. I co, jak zwykle u mnie jest teraz gość specjalny, a Kamileku, możecie wbijać do niego, link macie w opisie i możecie się przywitać.
Siemaneczko, siemaneczko.
No, także no zachęcam jeszcze raz, żebyście do niego poszli, a my widzimy się już za chwileczkę. Dobra widzowie, jesteśmy znowu. Wchodzimy w e-maila i chuj. <laughs> Dobra, koniec dnia widzowie. Ej, do pracy. Już czas. Ja jestem ekspresowy serwis u Janusza. No! Dzisiaj będziemy polerowali lampy. O, mamy e-maile. Zamawiam tuning komputera. Zaakceptuj. Przegrzany wymień, dobra. Pomocy szybko! Dobra. <laughs> Cześć i dobre! Pamięć RAM zwiększyć do szesnastu. Dobrze. To teraz patrzymy. Co? On ma, <laughs> on ma tylko dwa giga? Ej, widzowie, ale on ma tylko dwa gigabajty, a chce mieć nagle szesnaście. Czyli, że ja rozumuję, że dobra, dobra. A więc no to tak. Wchodzimy teraz w sklep. Yy, gdzie to jest ta paczka? Pamięć. On chciał mieć tam szesnaście. On tam miał jakieś Z Z coś tam. Yy, o, miał Mortoni. A więc damy mu takie samo. Tylko że kości... Ile czekaj. cztery, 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 cztery. Czyli cztery kości. jeden, dwa, trzy, cztery kości. Dobra, to jest dla jego. Przegrzany komputer. Do wymiany chłodzenie z powie... Chłodzenie powietrzem. A jak to może być chłodzenie powietrzem? Aha! Czyli że chłodzenie mam mu zmienić. Mortoni Thermal sto, dobra. A więc wchodzimy sobie w sklepik. Yy, chłodzenie. Mortoni Thermal sto jest. Mortoni Thermal sto. I zamawiam tuning. Zwiększam do szesnastu, kolejny. I to już on ma. O, on już ma osiem. Czyli że musimy kupić tylko jedną kostkę taką samą jak on ma. Nie, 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 nie ma problemu. A więc kupujemy sobie znowu na, wchodzimy sobie w pamięć. On ma tam jakiegoś team grupa. Tylko że osiem gigabajtowego. Tylko nie pamiętam, czy on miał dwa tysiące sześćset czy dwa tysiące czterysta. dwa tysiące czterysta, dobrze. A więc zamawiamy sobie dwa tysiące czterysta. Tyle w temacie? Usuń wirus to mi niepotrzebne. Tyle w temacie, a więc pokaż koszyk. Zamawiamy sobie to następnego dnia. Dobra, wszystko tutaj wziąłem, wziąłem, wziąłem. Dobra, a my widzimy się za chwilę, bo teraz muszę iść spać. Dobra widzowie, jesteśmy znowu, tak wiem. Aby, abyście się pytali, to spało mi się bardzo przyjemnie.
Dobra. A więc klikamy sobie do pracy. <laughs> Dobra, tutaj mamy te różne karty i chłodzenie powietrzem. Co, zaczynamy od czego? Od skanowania na wirusy, nie ma problemu. Dobra widzowie, jak widzicie, pominąłem sobie tutaj te kable. Teraz tylko montuję szybki dysk U S B, żeby zainstalować program antywirusowy. Wchodzimy do komputera. Skaner antywirusowy. Szybko, szybko, rachu ciachu i po strachu. Tak. Przy okazji Extreme Pack. Mhm. To są jakieś rzeczy od Extreme'a. No jak jestem ekspresowym Januszem. Dobra. Rozpoczynamy skanowanie. Rozpocząłem skanowanie, usuń pliki. Do oddania? Do oddania. Do widzenia panu. To teraz tak, mamy zwiększenie. Tutaj mamy naprawę. Dobra, to jest to, od tego wywołujemy. Ściągamy to. Usuwamy kurz i zabieramy się do roboty. Zainstaluj sprężone powietrze. Dobra widzowie, usunąłem już kurz. A więc teraz trzeba, chyba chłodzenie trzeba wymienić. Miejmy na... tak, dobra. Teraz sobie zainstalujemy, tylko że pierwsze zobaczę, czy chłodzenie jest... Gdzie to jest chłodzenie? Tu? Nie, tu. Halo, jest. O, jest zepsute, jak widzimy. To teraz pamiętajcie, jeżeli składacie komputer, nawet w domu coś zrobicie. Jak to macie procesor, nie możecie tego robić. Musicie, nie wiem, dać jakąś pastę, o. No lepiej taśmę termoprzewodzącą, nawet kropeczkę. I dopiero wtedy możecie założyć sprawne chłodzenie. Aha, dobra. I teraz dajmy sobie na kabel. Abla, habla, kabla. Dobra, zamontowane. I teraz instalujemy wszystko, bo już jest jakby w tym po robocie. Wszystko montujemy i musimy uruchomić kompa. W tym odcinku jeszcze nie było podłączania kabli, a więc niech teraz będzie. Nie będę robił cięcia, żebyście się trochę ponudzili razem ze mną. Dobra. I załączamy. I oddajemy. Jest git? Hmm. Nie jest git. No widzimy się za chwilę, jak podłącza. Długo się widzowie uruchamia. O, uruchomił się. Teraz mogę? Tak, teraz mogę. Cudownie. Tu, tu. Fajnie mu moto strzelał. Nie wiem, czy to słyszeliście, ale jak nie, to trudno. Mamy pamięć RAM do zwiększenia. A więc co robimy? Robimy dobrą robotę.
Dobra, czekaj, to ja miałem mu... Co ja miałem mu zrobić temu dziadowi? Aha. Patrzcie, tu macie klapki, tu macie klepki, usuwacie klepki. Teraz można sobie wszystkie u-, odtegować, pyk, pyk, pyk. Bo trzeba mu teraz zamontować. Chodzimy na pamięć zwykłą i dajemy to, cztery giga ramy. cztery, osiem, yy, dwanaście i szesnaście. Miało być, o, jest, jest. To teraz dajemy sobie na części komputerowe, panel boczny z zamykami. Blip, i blip. I podłączanie wam zostawię. I mamy tylko uruchomić kompa i do oddania. Dobra widzowie, uruchomił się. Możemy go oddawać. Tutti. Teraz bierzemy sobie kolejnego na ulepszanie tutti. O, o, jaką ma fajną kartę M S I graficzną. No. Jaka dokładnie? M S I GeForce G T X dziewięćset sześćdziesiąt Gaming dwa G L E. No, fajna. Ja jestem takie zasady, że jak tu jest jedna karta taka, jak chcemy wziąć drugą, to musimy dać tu.